Witam w Magicznym Śródlesiu i dziś zapraszam na wycieczkę po bardzo przyjaznym lesie. Po nim się bardzo dobrze wędruje. Dlaczego? Jest to las widny. Nie ma praktycznie podszytu, są tylko pnie drzew i mimo pełni wegetacji mnóstwo słońca dociera do dna lasu. Jaki to las? Otóż dąbrowa, a dokładnie kwaśna, acydofilna dąbrowa. O tym lesie dzisiaj będzie opowieść. Kwaśne dąbrowy w Magicznym Śródlesiu zbudowane są głównie z dębów bezszypułkowych. Ten dąb ma długie ogonki, liście są na długich ogonkach, nie jak siedzące u dębu szypułkowego. Natomiast owoce, żołędzie, które się później rozwiną, nie mają szypułek, stąd nazwa dąb bezszypułkowy. Oto młody dąb bezszypułkowy, jest tu ich mnóstwo. Jeszcze raz charakterystyczne ogonki, długie ogonki, na których osadzone są liście. Proszę zobaczyć, ile tu młodych dębów. Wszędzie. Wszędzie rośnie nowe pokolenie dąbrowy. O czym to świadczy? Otóż o tym, że jest to las, który rośnie na swoim siedlisku. Więc tutaj ta dąbrowa ma sprzyjające warunki. A dlaczego jest to kwaśna dąbrowa? Dlaczego dąbrowa kwaśna? Odpowiedź kryje się w runie tego lasu. Przeważa tutaj borówka czernica, gatunek znany doskonale z borów sosnowych. Bory sosnowe rosną głównie na siedliskach kwaśnych i stąd nazwa kwaśna dąbrowa, czyli jest to las z drzewostanem dębowym o słabym podszycie i w runie występują gatunki zbliżone do tych, które występują w borach. Borówka czernica. Jakie jeszcze gatunki występują w tym lesie? Naukowa nazwa kwaśnej dąbrowy to Calamagrostis quercetum, czyli dąbrowa trzcinnikowa. I rzeczywiście trzcinnik jest tu rozpowszechniony.
W runie kwaśnej Dąbrowy spotkamy kilka gatunków traw. Obok trzcinnika najczęstszą trawą kwaśnej Dąbrowy jest kostrzewa owcza. Jednak najbardziej charakterystycznymi roślinami są jastrzębce, żółto kwitnące okazałe rośliny. Kilka gatunków rośnie w kwaśnych dąbrowach wyjątkowo licznie. Jastrzębce należą do rodziny astrowatych, dawniej złożonych, tak jak stokrotka czy aster. Pszeniec zwyczajny, częsty składnik dąbrów. Kwaśną Dąbrowę zdobi również konwalia majowa. W runie kwaśnej Dąbrowy spotkamy kępy mchu płonnika. Grupa konwalijki dwulistnej na mchu płonniku. Nierzadkim elementem runa kwaśnej Dąbrowy jest paproć orlica pospolita. Czasem tworzy ona łany, zwłaszcza w wilgotniejszych fragmentach kwaśnych dąbrów. Jagody już owocują, a latem będą grzyby prawdziwki. Kwaśna Dąbrowa ma wiele do zaoferowania. A tu jeszcze mamy kruszynę. To jest taki krzew, który występuje jako jeden z nielicznych w Kwaśnej Dąbrowie. Jarzębinę również spotkamy w podszycie Kwaśnej Dąbrowy. Lubię Kwaśne Dąbrowy, bo są lasami świetlistymi. A słońce to energia. Dużo słońca dociera tutaj do dna lasu. Celowo przywędrowałem do Kwaśnej Dąbrowy wieczorem, żeby zobaczyć, jak kwitnie nasza dzika orchidea. Oto ona. Oto największy klejnot Kwaśnej Dąbrowy, storczyk podkolan biały. Teraz wieczorem roznosi się jego upajający zapach, przypominający wanilię. Mm. <laughs> No jeśli ktoś chce odlecieć przy zapachu podkolana, to należy się wybrać do Kwaśnej Dąbrowy, na przykład pod Dębnem albo pod Rudnem. Oczywiście w magicznym Śródlesiu.
Niesamowity las. Klimat wieczoru jest nie do podrobienia. Słońce jest niskie, rozsyła swoje promienie, tak jakby dotyka, namaszcza poszczególne fragmenty lasu. I czasem padnie na podkolano. Jak padnie, to on wtedy strzela pięknem do nieba. Proszę jeszcze pooglądać podkolana, a ja sobie powędruję troszeczkę porozmyślać w stronę słońca. Była to tylko pierwsza część naszej wycieczki w Kwaśną Dąbrowę, którą odbyliśmy wieczorem pod Dębnem. Czeka nas jeszcze wyprawa ranna pod Rudno. Witam ponownie. Oto druga część opowieści o Kwaśnych Dąbrowach. Dziś znajdujemy się w Dąbrowie pod Rudnem, w tak zwanym Lesie Ścinawskim. Tutaj kwaśne dąbrowy możemy spotkać na pięknie wykształconych śródlądowych wydmach. To właśnie pod Rudnem znajduje się największa populacja podkolana w magicznym Śródlesiu. Uwielbiam zapach podkolana. Obok zapachu wawrzynka, czeremchy i konwalii jest on najpiękniejszym zapachem w całym magicznym Śródlesiu. Storczyk podkolan biały to święty graal kwaśnych dąbrów, ale warto go poszukać. Jest szansa na znalezienie i powąchanie. Podkolan biały, popatrzmy na jego krystaliczne piękno. Kwaśna Dąbrowa to jeden z najpiękniejszych lasów magicznego Śródlesia. Do zobaczenia w następnym odcinku.